Cześć, tutaj Agnieszka Musiał, zapraszam na mój wywiad z ebilet.pl.
Po rozmowie z tobą zapominam plany, które gonią burze. Rozpływam myśli większe niż ja sama w bardzo silnym nurcie.
W tym roku wystąpiłaś przed naprawdę dużą publicznością, ponad 20 tysięcy osób. Co to było za wydarzenie i co to był za koncert?
To było wydarzenie organizowane przez taką fundację ze Skierniewic, której takim głównym kołem napędowym jest Marcin Zieliński. Wydarzenie organizowała Irmina Śliwińska. Świetna reżyserka, rzeczywiście rozmach wydarzenia i ludzie. No, to było coś niesamowitego. Wydarzenie nosiło taki dumny tytuł Chwała mu. No, także na pewno jest to rodzaj doświadczenia no, takiego dotykającego serce, związanego z duchowością, więc nie ukrywam, że i ja bardzo to przeżyłam, a sam fakt, że można, nie wiem, śpiewać dla takiej dużej ilości osób, którzy naprawdę słuchają, bo na tego typu wydarzeniach są ludzie, którzy nie przychodzą sobie pokrytykować, tylko rzeczywiście zatopić się w tą atmosferę, no to było coś wyjątkowego.
Więc wtedy jest inna atmosfera. Stojąc na scenie mogłaś poczuć, że to jest coś więcej niż taki zwykły występ.
Zdecydowanie, zdecydowanie. To jest po prostu rodzaj takiej duchowej jedności. Wiem, że to może brzmieć troszeczkę tak górnolotnie, dokładnie, ale nie potrafię użyć innych słów.
Górnolotnie trochę. <laughs>
No to są pierwsze słowa, które przychodzą mi do głowy.
A co tam zagrałaś? Zaśpiewałaś?
Ja tam śpiewałam taką piosenkę zespołu TGD, Trzecia godzina dnia, to jest taki chór. I miałam okazję w ogóle razem z nimi wystąpić. To jest utwór, który znałam od bardzo, bardzo wielu lat i cieszę się, że mogłam go zaśpiewać razem z nimi.
Większy stres jest śpiewać przed taką publicznością, czy w koncertach klubowych, gdzie ta publiczność jest troszeczkę mniejsza?
Największy stres jest wtedy, kiedy na publiczności są najbliższe osoby. I nie ma znaczenia, czy tam jest przede mną 20 tysięcy osób, czy jest 20 osób. To jak jest rodzina, jak są bliscy, to jest zawsze najgorzej.
Ale to, co widzisz, to takie surowe spojrzenia? Nie wiem, w domu zaśpiewała lepiej. <laughs>
<laughs> Nie, to nie chodzi nawet o surowe spojrzenia, tylko zależy mi na tym, żeby przeżywam to i staram się, żeby oni też się dobrze czuli podczas mojego występu, co nie jest jakąś dobrą drogą, ale nic na to nie poradzę, no po prostu tak działa moja głowa.
A to jak radzisz sobie z takim stresem? Jakie są takie twoje sprawdzone patenty?
Staram się skupić na tym, co śpiewam, na tekście. Staram się być tu i teraz, ale no, że tak powiem, mam to w jakiś sposób wypracowane, natomiast nie ukrywam, że koniec końców ten stres i tak jest. <laughs>
Znalazłem informację, że też uczyłaś w szkole muzycznej.
Tak.
To samo też radzisz swoim uczniom i jakie im, powiedzmy, zalecenia dajesz przed występem takim publicznym?
Mhm. Rzeczywiście uczyłam w szkole drugiego stopnia i też wykładałam w Akademii Muzycznej w Katowicach. I stres jest takim tematem no, dosyć żywym w tej akademickiej, uczelnianej rzeczywistości, bo jednak wychodząc na scenę troszeczkę no, zderzamy się przede wszystkim z tym, jak my siebie chcemy widzieć, jak chcemy, żeby nas inni widzieli. Zderzamy się z krytyką, z przyjęciem albo z odrzuceniem. I myślę, że taką najważniejszą rzeczą to jest po prostu pozostać przy swoich wartościach. Pielęgnować w sobie tą świadomość, że jest się wyjątkowym, że jest się jedynym, ale też nie uciekać od takiej konstruktywnej krytyki.
A to miałaś takie doświadczenia wśród swoich uczniów, że na sali prób, sali lekcyjnej jest super, ale nagle był jakiś taki bloker, wychodził na scenę i nie że tracił głos, ale to nie brzmiało tak jak wcześniej.
Nawet tracił głos, wiesz Jacek?
Mhm.
Tak, nawet były takie przypadki, gdzie uczniowie po prostu nagle nie byli w stanie wydusić z siebie słowa. Natomiast wtedy, no, to już bardzo, bardzo dużą rolę w takich sprawach odgrywa psychika i na pewno nad tym trzeba pracować.
Mhm.
To jest nie tylko kwestia wydobycia dźwięku, sposobu jego wydobycia, ale przede wszystkim właśnie pracy nad tym, nad świadomością, taką samą świadomością wokalną, ale też po prostu nad tym, jak my siebie postrzegamy.
Mhm. Czyli świadomość wokalna i powiedzmy odporność psychiczna jest nawet ważniejsza niż warsztat?
Nie. Te obie rzeczy są ważne, natomiast bardzo często mówiąc o nauce śpiewu, mówimy i myślimy tylko i wyłącznie o warsztacie, a zapominamy o tej świadomości wokalnej, tej psychicznej, która jest to też ważna.
Mhm. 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 Jesteś już parę miesięcy po albumie Jestem u siebie. Nabrałaś dystansu do tych tekstów, co tam napisałaś?
Nabrałam dystansu do tekstów.
Mhm.
Teksty były dla mnie no, wyjątkowe, bo nie pisałam ich sama, ale w pisaniu tekstów towarzyszyła mi Bovska i Mimi Wydrzyńska, więc był to dla mnie taki proces naprawdę wyjątkowy i ten album bardzo dużo mnie nauczył też właśnie w takiej kwestii warsztatowej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Do tekstów wracam, aczkolwiek nie ukrywam, <laughs> że nie słucham tej płyty teraz.
Mhm. Ale to nie słuchasz dlaczego? Nie masz czasu, czy byś już wszystko zmieniła?
Nie, nie tyle nawet, żebym zmieniła, tylko już jestem zmęczona tym materiałem, ale ja myślę, że to jest taki naturalny objaw.
Są tam goście. Nie chcę się spytać nawet, jak doszło do tych współpracy, bo często to już opowiadać w swoich rozmowach, ale pod jakim kątem Dobierasz drugi głos. Czy to jest, powiedzmy, wychodzi trochę przypadkowo, czy pisząc daną piosenkę, czy pracując nad danym utworem, już masz z tyłu głowy, kogo by warto tutaj doprosić, bo będzie pasował do ciebie?
Mhm. Nie zamierzałam nikogo zaprosić na ten album, a te gościny wokalne, które się wydarzyły, to są sytuacje absolutnie takie przyjacielskie.
Mhm.
Po prostu zdarzyło się tak, że z Jaśkiem Smoczyńskim, producentem muzycznym albumu, robiliśmy piosenkę i albo w procesie, albo już po napisanej piosence okazywało się, że ktoś mógłby się dograć, albo ktoś na przykład mówił, tak było z Kamilem Bednarkiem, że powiedział: Aga, a mógłbym się dograć do tej piosenki, bo tutaj miałbym pomysł na zwrotkę.
Mhm.
Więc to wszystko...
Ale to po co, jak już chcesz, to no dobra, przyjdź.
No dobra, okej. Nie no, oczywiście, że nie. Bardzo się ucieszyłam. Się z Kamilem bardzo lubimy. Jest to taki typ takiego wrażliwca. Mamy bardzo podobną wrażliwość, więc jak się spotkaliśmy w studiu, no to oczywiście z największą przyjemnością go przyjęłam do tej piosenki.
Wspominałeś, że właśnie dużo się nauczyłaś podczas tworzenia Jestem u siebie. To odkryłaś siebie na nowo? Co to była za nauka?
Myślę, że taki proces pisania albumu koncepcyjnego, gdzie nie pisze się tylko piosenek zastanawiając się, co się komu spodoba, tylko piosenki, które mają coś wyrażać, to jest zawsze jakaś szkoła na temat samego siebie.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim myślę, że mówię bardziej wprost na tym albumie o rzeczach, które mnie dotykają, które są dla mnie ważne.
Mhm.
Ja w poprzednich piosenkach, które pisałam, zawsze pisałam o takich prawdach ogólnych w bardzo taki metaforyczny sposób, a tutaj piszę wprost, że kocham, albo że nie lubię, albo że się źle czuję, albo że czuję, że gdzieś nie pasuje, więc no, to jest trochę inna historia.
Mhm. Mhm. A to nie było takiej obawy, że za bardzo trochę się odsłonię, że może ktoś to skrytykować i po prostu skrytykuje piosenkę, czy powie, że ta piosenka się nie podoba, a odbierzesz to, że personalnie, że krytykuje twoje emocje.
To jest zawsze taka obawa.
Mhm.
Ja jestem typem wrażliwca, więc w pewnym sensie, mówiąc w cudzysłowie, odchorowuję premierę każdej piosenki, albumu to już <laughs> nawet nie mówię, bo jest to w pewnym sensie no, taka forma odsłonienia się przed innymi.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie spotkałam się z taką bezpośrednią krytyką. Bardziej komuś się mogło podobać, nie wiem, kompozycja, ta warstwa muzyczna, ale w tej takiej warstwie tekstowej to przede wszystkim bardzo takie miałam sygnały, że bardzo dużo osób odnajdywało się w tym.
Mhm.
Więc też wierzę w to, że jak się mówi szczerze o sobie i o tym, co ma się w sobie, to zawsze się znajdzie ktoś, kto po prostu odpowie na tą wrażliwość.
Mhm. Posłuchając tego albumu, takie miałem nieodparte wrażenie, że każda z tych piosenek wyjęta osobno to jest osobna historia, że nie musimy tego albumu traktować jako koncept album, tylko każda piosenka to jest inna historia. Ile jest w tym prawdy?
Bardzo się cieszę, że tak to odebrałeś, bo dla mnie to jest jedna historia, a dla ciebie te historie są osobne. Ja uważam, że muzyka jest od tego, że ja mogę coś chcieć przekazać, ale najważniejsze jest to, co odbiera słuchacz.
Mhm.
Więc zgadzam się z tym, co mówisz.
Miałem takie wrażenie, w szczególności, przepraszam, ale nie pamiętam, jak się nazywa, bo słucham album w całości, drugi utwór na płycie, że to każdy twój utwór to jest idealna piosenka, żeby znalazła się w takiej animacji disneyowskiej, gdzie po prostu w finałowej scenie główny bohater nagle odnajduje sens życia.
Ojejku, wspaniale. No, to powiem szczerze, super skojarzenie. Może to jest też wynik tego, że ja lubię romantyzować trochę życie i gdzieś podświadomie pisząc te piosenki rzeczywiście jakoś tak zawsze dążę do szczęśliwego finału.
Mhm. Mhm.
W każdym utworze musi być jakiś cień nadziei chociażby. Ale cieszę się, bardzo lubię bajki Disneya.
Właśnie, a ty miałeś, że tak powiem, romans też z dubbingiem, z muzyką. Co to było dokładnie?
Tak, tak, to była piosenka Mustang z Doliny, z Dzikiej Doliny, tak, dokładnie.
Z Dzikiej Doliny?
Zostałam zaproszona przez super reżysera dubbingowego Adama Krylika do tego, żeby zaśpiewać czołówkę do tej bajki, jak i również parę piosenek tam, które występują.
Mhm.
No i no nie ukrywam, że to było troszeczkę takie moje spełnienie marzeń, takie dziecięce. Więc no, wydarzyło się tam jeszcze parę netflixowskich jakichś produkcji dla DreamWorks, ale to były mniejsze rzeczy, natomiast ten Mustang z Dzikiej Doliny, dokładnie, no to jest taka bajka, że rodzice czasami pytają się i piszą, przepraszam, a pani Agnieszko, a czy to przypadkiem nie pani głos słyszę?
Mhm. Kojarzę głos.
<laughs> Tak, dokładnie. Więc to jest bardzo miłe.
To jakbyś miała teraz podsumować swoją dotychczasową karierę, z czego najbardziej jesteś dumna albo co najwięcej sprawiło ci przyjemności?
Najbardziej dumna jestem z tego, że robię rzeczy, do których mogę się w 100% przyznać, że robię rzeczy zgodnie z moim sercem, często poświęcając no, może jakiś większy sukces, ale no, że jestem cały czas przy sobie i w zgodzie ze sobą. Myślę, że to jest bardzo ważne i moi słuchacze myślę, że też to słyszą, że to jest takie bardziej.
Mhm. Na jesień wyruszasz w trasę koncertową. Gdzie będziemy mogli ciebie zobaczyć na żywo?
To są 3 koncerty, 17 listopada Poznań, 18 listopada Wrocław i 26 listopada wystąpię w Warszawie.
Mhm.
Zapraszam <laughs> bardzo na warszawski koncert. Będą też goście, będzie śpiewała ze mną Bovska, będzie Klaudia Szafrańska, będzie Mimi Wydrzyńska, będzie Magda Bereda, która też teraz przygotowuje się do wydania swojego drugiego albumu. Bardzo, bardzo kibicuję każdej z tych wokalistek i będzie też Leski. We Wrocławiu zaśpiewa ze mną mój brat, który jest dentystą na co dzień, <laughs> ale zaprosiłam go, bo naprawdę super śpiewa i w ogóle śpiewa ze mną też na albumie w piosence Bruno, która jest piosenką dla jego synka. Więc taki bardzo, bardzo rodzinny klimat. Zapraszam na trasę i nie mogę się doczekać.
Bo ty właśnie u Magdy Beredy wystąpiłaś w tych trzech słowach.
Tak.
Trudna jest taka improwizacja?
My z Magdą obie mamy tą taką smykałkę, jakbym to ujęła, smykałkę do pisania piosenek, do takiego piosenkopisarstwa, więc dla nas to nie było trudność, tylko wręcz przyjemność.
Mhm.
<laughs> Takie spotkanie i napisanie, jakiś taki rodzaj wyzwania, ale to są bardzo, bardzo miłe rzeczy. Ja też dużo piszę na co dzień, więc dla mnie to jest tak jakby no, część mojej pracy, ale spotkanie z Magdą jest mega przyjemnością, więc już w ogóle o czym my mówimy, no sama przyjemność.
To jak masz tą smykałkę do tekstów, to kiedy płyta kolejna?
<laughs> Kiedy kolejna płyta? Bardzo chciałabym, aby jakieś nowe kawałki pojawiły się w przyszłym roku na wiosnę, a w tym roku może coś nowego jeszcze wydam. Pracuję nad tym.
<laughs> Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję.